Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Aluś GamePlay, ze mną jest
Yy, temat lepiej elo, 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 trzy, dwa, zero.
Siema Mati, ej słuchajcie, sorry za y, k- małą przerwę w nagrywaniu, nie mogłem nagrywać, ale już y, powracamy, więc, więc tak, <laughs> y, no jesteśmy na mapie Poland, y,
Robię. No może byś powiedział, w jaką grę gramy.
no gramy oczywiście grę WarThunder, tu, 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 tu. No, to gramy teraz, y, gramy w War Thundera, y, na pewno będzie jakiś y, mecz turniejowy z C S A. Y, Będę niestety nie miał, nie będę miał na razie żadnych skinów, bo dostałem bana. I musiałem teraz nowe konto kupić, ale już mam te nowe konto. Też dlatego w sumie też nie nagrywałem, bo nie chciałem się na początku War Thundera, tylko bardziej tak tego C S A. No ale nie mogłem, bo dostałem tego bana Waka, ale nieważne.
To jest mi
Nieważne za co. Możecie się domyśleć. Dobra, no i, no i dobra, no i zaczynamy bitwę.
ciota z haksami.
No, Mateusz też dostał. No. Mateusz też dostał bana, więc dam
Nie no, nie wak to jest takie gówno, że jak ktoś
ten, dam e, w opisie dostaniecie linka, e, dostaniecie linka, e, jak chcecie z nami pograć.
Dosta dostaniecie linka do waka, spokojnie.
<laughs> Dostaniecie, nie, dostaniecie linka do naszych Steamów, jeżeli jak będziecie chcieli z nami pograć czy coś. O dobra, pierwszy frag. Jestem pierwszy, uhuhu, na nagraniu. Na hita poszło. Ja jestem Tigerem, Mateusz jest Isem. Ja niemieckie, Mati ruskie. Ja mam skiny, on nie ma skinów. No.
Mam.
Ty nie masz skina.
Mam.
No, Mateusz sobie wgrał taki, taki, że my nie widzimy, ale on widzi. Ale jest zadowolony.
<laughs> Fajny inaczej.
Skin dla biedaków. No, takie tam. <laughs>
No może nie chcę też go do, dopaść.
No dobrze, to sobie w niego strzelaj, Boże, nie zabraniam ci przecież.
Nie.
No i z dwa, uważaj.
Gdzie?
Kurde. Tam, tam się chowa za górą. Ale we mnie jedną. Dobra, bierzemy teraz panterę.
I z wami zabił. Dobra, teraz biorę Is Isa dwójkę.
No, ja teraz biorę Isa, ja, ja teraz biorę panterę. Jedziemy.
To był
Jedziemy.
Józef Stalin jeden to był, a to jest Józef Stalin dwa.
Mm.
No.
Tam.
Ogólnie to na moim kanale są różne porady modularskie. Bardzo interesuję się lotnictwem.
Um. No.
I takimi właśnie rzeczami, więc może kiedyś nagram film?
Ten.
Może.
Ten, dam wam, dam wam ten. W następnym odcinku, jeżeli będą dwa lajki, dam wam link. Następny odcinek będzie też z kimś, jak będą dwa lajki.
Ze mną.
No, to będzie kolejny odcinek z Mateuszem lub z kimś innym.
Ym, I piszcie w komentarzach, jaką byście może chcieli grę.
Zobaczy.
Na pewno, zrobi, na pewno zrobimy taką serię na przykład gry za darmo, że będziemy na przykład testować różne gry za darmo.
Tibia dwa.
Na przykład nie wiem, znaczy no World of Tanks już graliśmy, no.
Miecze i sandały.
<laughs> Nie, nie no nie przeglądarka, a choć przeglądarkowe też zrobimy. Ale będziemy takie testować na przykład gry jak y, Warface, my tam długo graliśmy.
Znaczy... Territory War.
Oczywiście Wolf Team, jak ktoś nie zna tych czasów.
A, bo...
A, Wolf Team musi być. O, Tiger na hita. Kurde, tylko...
A, bo to jest ten co... A, no tak, mam asystę. To jest ten... A nie, nie mam asystę, ale gówno.
Czekaj, bo tu jest ten Is cały czas. Czekaj, ja, ja, ja w tego Isa tutaj czekam.
Ja go rozwalę, bo ja mam Isa dwójkę.
Dobra, ej, oluju, ale walnąłem Wisa, ma czarny ten, nie może obracać wieżą. Chodź, idziemy na niego.
Nie mogę?
Co?
Gdzie on jest?
Nie mogę. Tam, ten, ten sam co ciebie rozwalił.
Jest. Nie, mnie tutaj rozwalił stąd, obok.
Aha, bo on tam jest na, na wprost.
Gdzie on jest?
Ej, uważaj, tam jest po lewo jakiś czołg. Znaczy po prawo. Ej, dobra, ja w tego Isa będę walił. Dobra, jest tutaj. Jest, pizdeczka.
Ej, ja chcę, ja chcę zabić to, co tutaj jest.
Ja w tego Isa walę.
Ale poszedł.
Je, ej, Is dwa poszedł.
Jezu, silnik mu walnąłem i poszedł na hita?
Kurna, w bok mi walą. Fucking hell. Sturmschutz tam jest.
Gdzie?
E, tam jedzie ze swojego spawnu. Roz, rozwaliłem tego Isa dwa.
Zgnoj.
Jestem, mam trzy fragi na razie.
Gdzie jest Sturmschutz?
Mm, tam jedzie ze swojego spawnu, już ci mówię.
Boże, jedyny Sturmschutz.
Czekaj, bo ja się naprawiam, bo, bo ten, oluju. Ej, jak ma się, to mam zniszczone, że nie mogę obracać wieżą i mam zniszczonego ładowniczego i tego. I jak on się nazywa? Ładuj, ładującego i tego, co obraża, obraca wieżą. Dobra. Ale się muszę naprawić.
Wieżownik. Wieżownik. Mhm.
No, no.
Widzę.
<laughs>
Ja to jestem taki śmieszny chłopek.
Chopczyn. Chopaczyn jestem taki śmieszny.
A mataczyn.
Kurna, gaśnicy muszę użyć, fuck.
Który jestem? No, ty...
Ej, weź mi pomóż.
Nie mogę, bo się działo.
Kurna, ale mnie, ale mnie niszczy. No, rozwalili mnie.
O, plecy mi chcieli.
Azul Tank M cztery A trzy E dwa.
M cztery A trzy dwa. Ja już się nauczyłem.
Mhm.
A to jest trudno? Nie wiem, dlaczego oni tak nazywali Amerykańcy czołgi tak.
Hmm. Żeby było łatwiej potem, wiesz, jak, jak go na przykład spisywali, to łatwiej, bo nie, nie były jakieś takie nazwy.
Co jest?
Ja jadę teraz Jagerpanzerem, już ostatnim czołgiem.
Nie wyjedziesz zasrańcu.
Ej, chyba to wygramy, więc jest dobrze. Jest bardzo dobrze.
Nie wyjedziesz stąd. Patrz, co ja robię.
Kurna. Jakiś czołg tutaj stanął i nie mogę teraz wyjechać. No jedź, skurwielu.
Ej, help me, help me, please.
Co? No już jadę, jadę. Tylko jakiś debil mi tutaj stanął, nie mogę pojechać.
No nie, no rozwalił mnie.
Oczywiście Mateusz za, ten, y, zamarzę czarnym paskiem Nika. <laughs> Nick.
O, jestem pierwszy, no tak, no przecież prawa autorskie. Ej, ale w ogóle wiesz, że my jesteśmy najsłabszym dywizjonem.
Lol, jesteśmy, mamy niby najgorsze czołgi. Serio? To P Z K A U S M jest nie ma lepszy niby czołg ode mnie? No co się dzieje?
Tak gówno.
Co się dzieje z tą grą?
Dobra, biorę słuch.
Ja jestem bombowcem, to zdobędę kilka fragów.
Kaliber działa.
O, widzę ciebie.
Ej, what the fuck? Mam od razu ze spawnu ranny strzelec.
No nie no, ej, od razu, ej, od razu we mnie zaczęli strzelać, no.
What the fuck? Pozdrawiamy Bensokę.
Co? A, oczywiście pozdrawiamy y, mojego mentora i mojego youtubera, od którego y, zacząłem nagrywać.
Zainspirował mnie.
Był, był, zainspirował mnie. Dam wam linka w opisie. Lajkujcie też jego kanał.
Zobacz, się nagranie nie skończyło.
Tak, tak, spokojnie. Wszystko się nagrywa.
Teraz cię zmiażdżę, jaki ty jesteś mały, jaki pancerz jest malutki.
No, no, jak twój.
Jak mój czołg.
Ej, no weź tutaj, bo ja tu... O, dzięki.
Kurwa.
Ej, zniszczycie?
<laughs> Dobra.
Wypie... Wypieprzę z tym ciot.
Dobry żart. O, ruski op.
No, no.
A ogólnie to na C S ja się nazywam Selerek. Yy,
Damy wam linka do naszych profili na Steamie. I jak będziecie chcieli, to możecie nas zaprosić.
dwa...
Razem możemy zawsze pograć, nawet jakiś odcinek nagrać.
Mm, niedługo mi tak oczywiście, no.
Oczywiście będziemy we Wrocławiu.
Na imię.
Mm.
Ja. Mm, nie coś. Pozdrawiamy też. Pozdrawiamy <laughs> Reziego.
<laughs>
Rezi, wiem, że nas oglądasz.
Mm. Mm. Olują. Czołg się.
Dobra, jedziemy, jedziemy z dyskoteką pasażerów.
Z kadetem teraz! Kurna, naprawiam się, bo mam czarny silnik. <laughs> Murzyński silnik. Mam murzyński silnik, nie mogę jechać.
Ej, tu jest karabin maszynowy?
Chyba tak, nie wiem.
Dobra, mogę jechać.
Help me. Help me. Ej, weź, za, zamasz ten, zamasz mój czołg, tak te, te, tą lufę za, tak zamazaj. To jest wale koński.
Co?
Zabijesz mnie.
Serio?
Tak.
Ja myślałem, że to, że to ten, że to nie jesteś...
To za debil.
Ja nie wiedziałem, że to jesteś ty.
Nie. Weź wyjdź. Nie. <laughs>
Ja, sorry, Mati, ja nie wiedziałem, że to ty. Bo taki gościu z S U też we mnie nawalał i mnie wkurzył. Myślałem, że to ty. Sorry. Mati, jesteś? Ej, tak naprawdę specjalnie go strzeliłem. Jakby co. Dobra, dzięki ziomeczki za oglądanie. To już koniec tego odcinka. No i do następnych odcinków.
No, elo.
Siema.